Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, tak wygląda krem z dyni, nasz gotowy z dyni pieczonej. Do tego jest trochę sera feta, pieczony słonecznik prażony, tak, na patelni i liść pietruszki. Jesteśmy już po śniadaniu, po kościele. Teraz szykujemy obiad, a później pewnie spacer. No to do zobaczenia. No, słuchajcie, dzisiaj jest dzień domowy, <laughs> że tak powiem. Ja jadę na spacer, ubrana lekko na sportowo, bo dzisiaj idę na dłuższy spacer, muszę zrobić 5000 kroków, bo dzisiaj żeśmy dużo siedzieli w domu. Także idziemy, marszruta, zobaczymy, słuchajcie, ile, <laughs> jak długo. <laughs> Mamy co prawda już zrobione 2000, więc teoretycznie wystarczy dobić tylko 3, ale ja chcę zrobić, słuchajcie, pełne 5000, maszerując sobie po osiedlu. No dobra, słuchajcie, no to idziemy i co? I widzimy się za 5000 kroków. No słuchajcie, jestem już w domu, zrobione 7000 kroków, czyli 5,5 tysiąca dzisiaj machnęłam. O, no i co? Czas na kolację. Tadam, słuchajcie, lecimy. Dzisiaj będzie pasta z czerwonej fasoli z czarnuszką. Dziecię ogląda jeszcze Gwiezdne Wojny. Czerwonej fasoli odsączonej z puszki. Odsączonej z puszki. Odsączonej z zalewy. Fasola z puszki bez zalewy. I już otwieramy, słuchajcie. Zlewam. Jak w kinie. Odgłosy, hałas. Jak to już w szaszorze, nie? Lecimy. Jak to szaszor u Kobów. No, jeszcze mamy na dnie. Żeby skrobać. Będzie więcej, słuchajcie. O, to 270. No nie wyjmę 30 gram, no bez przesady, tak? I lecimy dalej. Dalej. 5 gałązek tymianku świeżego, tylko liście. No nie mam tymianek, mam tylko suszony, słuchajcie. Nie mam świeżego, mam rozmaryn, a tymianek jest tylko, tylko suszony. Więc no nic. Dam szczyptę tymianku. Ten jest drobniejszy? Nie, to jest taki sam. Okej, zaraz sobie przesypię zupełnie. Damy tak, o, troszeczkę. Poszło. Tymianek. Dalej. Czosnek. Mamy przygotowany czosnek. Ciach. Ciach. Zakładamy pokrywę z miarką.
Jak? Słuchajcie, 2 sekundy, obroty 8, zaraz jesteśmy. Czy zdążymy <laughs> was wyłączyć? Chyba nie. No i. Was wcisnęłam niepotrzebnie. No to nie jest całkiem rozdrobnione, ale okej. Teraz 10 gram, słuchajcie, kiełków fasoli. Mung. Albo kiełki rzeżuchy, brokuły, rzodkiewki. Ja mam akurat kiełki rzodkiewki. Rzucimy 10 gram kiełków. O, poszło 12, jest ok. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Założyć pokrywę z miarką. I teraz słuchajcie, 15 sekund, obroty 5. I wracamy za 15 sekund. No dobra, lecimy dalej. Zgarnąć. Zobaczcie, zgarniamy. Dodać 2 szczypty soli. 2 szczypty soli. Już sobie grzeję tortillę pełnoziarnistą. Zaraz będziemy dokładać cuda i wcinać. Dobra, słuchajcie, 2 szczypty soli, no okej, czyli sól. Jedna szczypta i druga szczypta. <laughs> Są 2 szczypty. Lecimy dalej. Jedną łyżeczkę czarnuszki. Mamy czarnuszkę. Ser z czarnuszką pyszny, nie? Musimy znowu go zrobić. Tak dawno by nie było, więc myślę, że jutro, nie wiem, słuchajcie, jak jutro mam mało czasu, jutro mam strasznie dużo ganiania i biegania, więc nie wiem, jak jutro ogarniemy. Zakładamy ponownie pokrywę z miarką i słuchajcie, 10 sekund, obroty 3 i zaraz jesteśmy. No dobra, taram, taram i gotowe. Tadam. Słuchajcie, ja to zrobię z tortillą, która się nam grzeje na patelni tu. Trochę. Tak, niech się podgrzeje. Czyli co? Pasta z fasoli. Trzeba by pokombinować jeszcze coś innego po swojemu, ją tak całkiem, słuchajcie, ogarnąć i zrobić. Myślę, że tak. I ja teraz tak. Och.
Kochają się jak zawsze.
Słuchajcie, mam ser żółty. Tak, niech on tu sobie... Widzicie? Widzicie. Taki ser. O, czekajcie, bo tu 2 plastry. Niepotrzebnie. A chcemy jeden.
Dziwnie jakoś. Nie, to będzie jeden. Czy dwa? No, powinny być dziwnie. Nie, taki grubszy, słuchajcie, nie chce się rozdzielić. Dobra, jest, udało się. <laughs> Mocno szczepione. Są dwa plastry wysokobiałkowe żółtego sera. Wysokobiałkowego żółtego sera. Ok, słuchajcie, jest to. I to się nam zagrzeje chwilkę i zaraz jesteśmy. No dobra, to się grzeje. Musiałam po prostu iść porozdzielać śmieci. Przykrywam, żeby to się nam fajnie ciachcia, lekko roztopił serek. Co my mamy do tego? Co my możemy jeszcze? Mamy jeszcze twarożek ze śmietaną. No. Mhm. Zimny, dobry. I weźmiemy, słuchajcie, sobie do tego kiełbaskę roślinną. Też podgrzejemy ją. Podsmażymy. Niech się nam podsmaży. I dodamy ją do naszej tortilli. Ciach. Ja ją sobie natnę. Ciekawe, jak to wyjdzie, nie? <laughs> Widzicie? Nie, nie widzicie. To zobaczcie. Bo jesteście tu. Wow, nie chcę. Okej. I okej. Dobra, się trochę rozwala. Dobra, ale niech to się nam podsmaży, słuchajcie. No dobra, no to czekamy chwilę. To muszę zmniejszyć. Robi się ciepłe. A, jeszcze chwila. No dobra, i ja myślę, że moment, minuta 8 i zaraz jesteśmy. No to jest. Słuchajcie. Tortilla z dwoma, pełnoziarnista, z dwoma plasterkami sera wysokobiałkowego. Roślinna kiełbaska podpieczona. Pasta z fasoli. Z czerwonej fasoli z kiełkami rzodkiewki i czarnuszką. O. Słuchajcie, to wszystko można zagryźć jeszcze <laughs> z serkiem. Do tego już, słuchajcie, pomidor. Ciach, sobie tak teraz... A, tu. Pychota. Do tego lecimy kawałek pomidora. Kroimy. Ciach, połówkę.
Mistrz Windu.
Tadam.
Miło to się przyłączył. Zabawa skończona.
Zawijamy. I wcinamy. Smacznego. Dobra, słuchajcie, dzieci już zasnęło, więc wieczór jest dla mnie i dzisiaj chyba coś poczytam. Nie będzie seansu filmowego, tylko jakaś lektura. To na dzisiaj tyle. 7,5 tysiąca kroków. Trzymajcie się, do jutra, pa pa!